Nieskończoność miłości, bezmiar uniesienia. Serca zatopione w morzu uwielbienia.
Witam serdecznie na koniec dnia w wiesiorynce nocnej.
Ocean myśli i wiatr, co podmuchem śpiewa.
Kilka refleksji jak zawsze do poduszki, by nam się śniły lepsze rzeczy <laughs> niż te, które są w kosmosie.
Światło, co pieści i maluje drzewa. Otwarte ramiona, wyciągnięte ręce,
Kosmos materialny jest cienki i jest trudno w nim żyć, natomiast kosmos niebiański jest wspaniały i możemy się cieszyć nieustannie.
co dają ulgę w cierpieniu i męce.
Tutaj się męczymy, mamy problemy z wiedzą, z miłością, z wszystkim, musimy się wszystkiego uczyć. Zapominamy, potem sobie przypominamy, żeby coś zapamiętać i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to jest z nauką w szkołach, na uniwersytetach. Trudna ta sprawa tutaj jest, jak ojciec mówił, najpierw uczymy się, jeśli chodzi o duchowość oczywiście. To jest taka symboliczna mowa ojca Pio, że najpierw musimy nauczyć się dodawać, potem odejmować, dzielić, mnożyć i tak dalej. Na końcu matura. Natomiast w świecie materialnym też musimy robić to samo, ale fizycznie, faktycznie fizycznie nauczyć się tabliczki mnożenia. Ile jest 7 razy 9? Ja nigdy nie pamiętam, <laughs> szczerze mówiąc, 60 ileś tam, 3 może, nie wiem. A nie wiem, jaki jest przelicznik na 72. Już zapomniałem. Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. To jeszcze w szkole tylko. Teraz już nie wiem, szczerze mówiąc. Do niczego mi to nie jest potrzebne. Nic nie przeliczam, nic mnie nie interesuje z zakresu tych spraw. Interesuje mnie tylko dusza moja i wasza i innych, żeby mogła osiągnąć życie wieczne. To jest dla mnie istotne. A reszta to tutaj różne są alchemie, różna fizyka, różna chemia, która nas uzdrawia albo niszczy. Wszystko tutaj jest skomplikowane, natomiast w niebie jest wszystko proste, nie ma żadnej komplikacji. Jest miłość i szczęście i przytulenie. Całuski i wianeczki. <laughs> To tyle. I jeszcze parę myśli z trzeciego tomu.
Osobie szczerej, oddanej Bogu, wiedza o miłości przyniesie wszystko, co potrzebne, konieczne i co przyjazne. Ważne jest szukanie tej wiedzy. Wszystkie inne cele ludzkie wcześniej czy później przyniosą każdemu rozterkę oraz rozczarowanie. Ja tu piszę, ostatnio poprawiam te wszystkie myśli. Jeszcze na nowo muszę to wszystko przeczytać. Już sobie wgrałem nowego PDF-a do tego tableta. <laughs> Może się gdzieniegdzie coś powtórzyć, ale to nie jest ważne. Ojciec Pio też powtarzał często rozmowy o tych samych rzeczach. Mówił, aby nam wbić do głowy ten gwóźdź mądrości, który ciągle wylatuje i rdzewieje. I następna myśl. Wiedza powinna współpracować z miłością, ale nigdy ją przerastać. Kto więc pragnie postępować w kierunku zrozumienia życia, jego sensu, musi się dowiedzieć wiele i wiele odczuć sercem. Śledząc przebieg następujących po sobie zmian, zauważmy, że człowiekowi są potrzebne pewne etapy dochodzenia do Boga. Wiedzę o duchu zdobywa się powoli, płaszczyzna po płaszczyźnie. Nadzwyczajne w tym przechodzeniu etapów jest to, że one idą po sobie prawie niezauważalnie, płynnie. I trudno oddzielić jeden etap od drugiego. Dopiero z perspektywy czasu możemy zauważyć kontury. Niemniej może się zdarzyć, i tak jest, że jedno mądre zdanie potrafi zmienić całe życie człowieka. Słowa Ojca Pio. Numeracja w tym trzecim tomie się zmieniła, bo ja tam dodałem pewne rzeczy, jeszcze zmieniłem i poprawiłem, zmodyfikowałem, więc nie trzymajcie się tych numerków, bo będą zmiany. Niczym ja to poprawię, to jeszcze będzie kilka zmian. Na razie tylko tak sobie można wklejać i to wszystko. I 330 myśl z trzeciego tomu. Celem pism duchowych jest uprzytomnienie ludziom, że na tym świecie liczy się najbardziej Bóg i Jego miłość, a nie pragnienia materialne lub religie. To tyle z tego wszystkiego. <laughs> Pozdrawiam Was wszystkich i życzę dobrej nocy i do jutra.
Nieskończoność miłości, bezmiar uniesienia. Serca zatopione w morzu uwielbienia. Ocean myśli i wiatr, co pod muchem śpiewa. Światło, co pieści i maluje drzewa. Otwarte ramiona, wyciągnięte ręce, co dają ulgę w cierpieniu i męce. Słońce, co grzeje, ale nie parzy, dotyka czule zmęczonej twarzy. Otwieram oczy, przede mną droga, wyciągam ręce, dotykam Boga. Za chwilę kwiaty przede mną się ścielą, na łące złotą, pokrytej pościelą. I wreszcie ulga, żadnego lęku. Świat pełen szczęścia, radości i wdzięku. Nie ma już bólu, nie ma cierpienia. Jeszcze przed chwilą nie do zniesienia. Cóż to za miejsce jest? Niesamowite. W bezmiar miłości tak bardzo obfite. Czy to jest sen, czy prawda szczera, która dech w piersi tak bardzo zapiera? Czy ja umarłem? Czy wciąż jeszcze żyję? Głęboko wierzę, że cud ten odkryję, że uszy usłyszą tę pieśń urodziwą, że oczy me ujrzą tę prawdę prawdziwą. Nieskończoność miłości, bezmiar uniesienia, niekończący się dzień i noc uwielbienia.